Cześć widzowie w grudniu, czyli miesiącu świątecznym, chyba tak to można nazwać. I dzisiaj skomentujeMY sobie przede wszystkim temat Mortalcia i jego dziewczyny, którą to ujawnił w swojej nowej piosence kilka godzin temu oraz zwyzywał swoich fanów, więc to też sobie skomentujeMY. Oprócz tego oficjalne informacje o trailerze G T A sześć i wiemy już kiedy i coś tam jeszcze się znajdzie, coś o wersow, Fortnite i, i coś tam jeszcze. No i co widzowie, no coś czuję, że będę tego żałować, ale z racji, że mamy grudzień, to od dzisiaj zaczynamy świąteczne newsmasy, daily i odcinki będziecie teraz mieli codziennie, więc doceńcie moje starania i zostawcie tutaj sto lajków, a będę naprawdę szczęśliwy. Wbijmy do końca roku te dwa tysiące subów, a jeśli teraz zostawisz suba, to naprawdę może się to nam udać. Zacznijmy sobie widzowie od tematu wersow, wokół której ostatnio jest masę kontro- kontrowersji przez jej dosyć duże zmiany z wyglądem i faktycznie teraz są naprawdę ogromne, bo kilka dni temu, około chyba pięciu dni temu, wersow dość mocno zmieniła swoją fryzurę na po prostu krótszą i w sumie ją tylko skróciła. Dostaliśmy wtedy taki nowy look jej i tak w sumie to też nazwała. Stwierdziła ogólnie, że chce przejść przemianę i będzie się czuła lepiej w, takim, w takich włosach. No i faktycznie wtedy już jakiś hejt na nią spadł, w sumie nie wiadomo czemu, ale bo nie wiem, bo ona chce się lepiej czuć, ale spadł na nią, że, że w sumie gorzej wygląda i teraz spadł na nią jeszcze większy hejt, bo zrobiła coś chyba jeszcze mocniejszego. No i widzowie, skróciła te włosy jeszcze mocniej i w sumie wygląda to trochę jak Lil Masti. I teraz widzicie sami, jak to wygląda. Na jakimś tam evencie z, y, wszystko zostało y, pokazane, a nie, to jest event y, ukazujący jej nową płytę. No i powiem wam tak, te włosy nie wyglądają jak jakaś perełka, czy chyba są to jej włosy i faktycznie może je tak skróciła. Według mnie, no wiadomo, wygląda gorzej w tych włosach i chyba nie ma co tutaj więcej mówić po prostu, ale jeżeli czuje się w nich dobrze, no to naprawdę nie rozumiem, czemu ktoś się wpycha w to i czemu ktoś ma do tego problem. Też jest teraz taki trochę <laughs> śmiech, śmieszne trochę to jest, bo, bo Face jakiś czas temu tam w jakimś odcinku się wydało, że Face wydzielał na niej presję na jej wyglądzie i teraz wiecie, zmienia ona fryzurę. <laughs> No i co, no jeżeli czuje się po prostu w nich dobrze, tak podsumowując, no to niech tak będzie i ja nie mam do tego problemu. Możliwe, że jest jakiś filtr, ale raczej nie, bo tak raczej było. No i co, teraz przejdźmy sobie do kolejnego tematu, jakim jest Fortnite. I tak, tutaj się wypowiemy trochę więcej. Czemu? Bo Fortnite O G się kończy i niestety dzisiaj, dzisiaj się już skończył, nie ma Fortnite'a O G i jest smutno, bo nagrywam go, no i w sumie jestem już po tym evencie, trochę go widziałem i mogę ocenić go tak, nie był to najlep- naj- najlepszy event w Fortnite, ale nie był też najgorszy i w sumie było to to samo, co na zakończenie pierwszego rozdziału, tylko że teraz było to coś krótszego. No był ten koncert Eminema i w sumie, no nie wiem, był, był, był to na pewno, nie było to coś na pewno aż tak, wiecie, niesamowitego. Chyba koncert Travisa był według mnie już lepszy. No nie wiem szczerze, ale dosyć słabe to wyszło ogólnie. Myślałem, że będzie to, wiecie, to jest jednak zakończenie tego O G y, Fortnite, no to, to myślę, myślałem, że będzie to coś, nie wiem, coś niesamowitego. Niestety nie. No i co, jak teraz się dowiedzieliśmy, mamy już, mamy też wyciek karnetu i zwiastunu całego, całego sezonu, a dokładniej to w sumie rozdziału piątego. Cały zwiastun w sumie dostaliśmy kilka godzin przed oficjalną publikacją go na YouTubie Fortnite'a przez Epic Games. No i teraz sami możecie go chwilkę pooglądać. No jak sami widzicie, widać tam naprawdę dużo rzeczy, takich nowych, na przykład jak, nie wiem, jakieś nowe bronie z modyfikacjami. Widać przy, też przede wszystkim pociągi, widzowie. Pociągi to coś, to myślę, że to będzie coś, co może naprawdę dużo namieszać, bo pociągi, jak widać, są i możliwe, że nawet będą one jeździć, a jak będą jeździć, no to będziecie mogli nimi jeździć, więc jeżeli będzie się dało w tym nowym rozdziale nimi jeździć, no to będzie, myślę, że coś to fajnego. No i co, moje, moja prośba jest taka tylko, żeby nie zmieniali oni mapy na jakieś totalnie gówno i mam nadzieję, że nie usuną tych legendarnych itemów, takich jak, nie wiem, jakaś pompka z tych pierwszych sezonów, ale pewnie to usuną i będzie po prostu coś nowego. Możliwe, że będzie to, to po prostu nowa totalnie gra, bo to już jest rozdział piąty. Po zwiastunie widać, że na pewno nie będzie to już sezon O G, ale może ten O G jeszcze kiedyś wróci, bo coś na Twitterze widziałem chyba, że Fortnite coś pisał i możliwe, że to jeszcze wróci, ale no to, to ja wam tego nie potwierdzę, bo no tego nie wiem. Teraz coś o kolejnej grze i tak, mamy kolejny zwiastun, a mianowicie G T A sześć. Być może już słyszeliście, być może nie, ale już w ten wtorek o godzinie piętnastej naszego czasu polskiego dostaniemy zwiastun oficjalny G T A sześć i nie, to nie są, nie są żadne teorie spiskowe czy coś, to się faktycznie wydarzy i to, to, to już jest potwierdzone przez samego Rockstara, bo wydali oni takie oświadczenie na wszystkich swoich portalach. No i faktycznie piątego grudnia to zobaczymy, czyli dokładnie za trzy dni. No i co, zobaczymy, będzie tam na pewno pokazana fa-, trochę y, fabuła, jak i oczywiście rozgrywka, możliwe, że jakieś systemy, no i oczywiście data premiery samej gry. No na to czeka chyba najwięcej osób. No niestety Raczej wątpię w to, żeby było to w najbliższym czasie. Jakby ktoś nie wiedział, no Rockstar ma to tak do siebie, że w sumie wydaje ten trailer tej gry i na niego musimy czekać kilka, kilkanaście lat, jak na przykład w przypadku G T A sześć, no to niekoniecznie ta gra wychodzi za rok, czy nie wiem, za pół roku, czy za kilka miesięcy, no bo może ona wyjść na przykład po trailerze dopiero za dwa lata, czyli możemy ją ujrzeć dopiero za, dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym albo dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. No wiem, że to nie jest zbyt y, coś fajnego, ale no myślę, że jest na G T A sześć warto czekać. Przypominam, że oni tą grę robili ponad dziesięć lat, bo w tym roku mijało dziesięć lat od premiery G T A pięć, więc myślę, że naprawdę mogli się postarać i mogli to zrobić, że tak, że po prostu będzie to gra, najmocniejsza gra, jaką w życiu każdy widział. No i co? Myślę, że myślę, że będzie to coś naprawdę fajnego. Ja czekam, mam nadzieję, że wy też czekacie, a jak nie, no to, no to nie. Ale myślę, że myślę, że nie, no to będzie, to będzie coś mocnego, nie? Ja czekam na ten zwiastun, zwiastun za kilka dni, więc, więc jak będzie ten zwiastun, to was o nim poinformuję, wam go pokażę i będzie świetnie, bo mamy teraz daily, więc codziennie, więc będą codziennie filmy w sumie, więc jeszcze wam go zdążę pokazać jak najszybciej. Teraz widzowie przejdźmy do tematu Mortalcia i jego nowej piosenki, którą to wydał pod tytułem Kłamstwa. I nie, nie będziemy jej tutaj słuchać, bo w sumie nie wiem, po co by mielibyśmy ją tutaj słuchać. Streszczę wam, bo wiadomo, to jest piosenka. Tam nie ma słowo w słowo tej całej, wo-, ta, całego wątku, o czym jest piosenka. Trzeba się tutaj pomyśleć, trzeba pomyśleć, o czym ona jest. Więc ja wam powiem to w skrócie i proszę państwa, sama piosenka jest oczywiście o związku Mortalcia z kim? Z Kingą Banaś. Tak, i oni są razem. Czemu? Bo już nawet teraz wydali zdjęcie na swoim Instagramie, wrzucili przed chwilą dosłownie, gdy to nagrywam. No i co? No wiemy, wiemy, że są razem. Chyba nikt się tutaj zbytnio nie zdziwił, ale sama piosenka jest o tyle mocna, że w sumie przez całą piosenkę disuje on, on tam swoich fanów. Oczywiście tych fanów, którzy tam go nękali za to, że nie mówił, z kim jest w związku, za te zdjęcia, które wychodziły, nie było, nie było wiadomo, z jaką to jest dziewczyną, później za to, że niby jest tą Kingą Banaś, niby nie jest, nie chciał o tym mówić. Ogólnie powalone akcje, ale tak jest tą Kingą Banaś prawdopodobnie, albo już nie jest. I teraz już nie wiem, bo piosenka niby mówi, że jest, niby nie, niby w sumie ten, ale ogłosili na Instagramie, że yy, napisali, napisali, ja wam to przeczytam, bo to jest, myślę, że bardzo ważne, nie? Ja myślę, że te informacje są yy, naprawdę <laughs> wartościowe. <laughs> Aż się napiję i wtedy, czekajcie. Czeka nas ciężki czas, ale jutro opowiemy wam, jak to wszystko dokładnie wyglądało. Na razie musimy trochę ochłonąć. Kilka rzeczy zostało jeszcze do poruszenia. Kochani, dziękujemy za wszystkie słowa wsparcia, du- dużo to dla nas znaczy. No i w sumie to tyle. I co ciekawe, no to Faustyna <laughs> napisała obrzydliwe komentarze. Każdy ma prawo do miłości i bycia szczęśliwym, nie ma znaczenia z kim ani w jakim czasie. Dużo miłości dla wszystkich, zarówno dla was, jak i dla tych, co jeszcze w nią nie wierzą. Więc myślę, że jest naprawdę fajnie i co wam powiem, tak podsumowując cały ten film.
Detektywi z TikToka to są takie, z, po prostu oni to znaleźli i detektywi z TikToka znowu mieli rację, no Kinga Banaś i Mortalcio faktycznie, więc tutaj szacuneczek i ja myślę, że trzeba, ja myślę, że trzeba podpisać jakąś umowę z tymi detektywami, bo mi się to naprawdę przyda. <laughs> I co, zostawcie lajka, zostawcie suba, zostawcie komentarz i będę bardzo szczęśliwy. Oglądajcie najnowsze filmy, bo teraz filmy będą codziennie, a jeżeli chcecie jutro film, to zostawcie jednego lajka. Jeden lajk odblokowuje następny film. <laughs> Nie no, tak sto lajków zostawcie, żeby wstydu nie było, siema.